Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Tym razem dzięki uprzejmości firmy TP-Link mam dla Was rozpakowanie jednego z najlepszych routerów, modemów ADSL właśnie tego producenta. Mianowicie jest to model TP-LINK Archer D9, czyli ten najmocniejszy z Archerów. I właśnie dzisiaj zapraszam Was na rozpakowanie tego konkretnego modelu. Zapraszam. Na sam początek tradycyjnie zobaczmy, co mamy na opakowaniu. Opakowanie w kolorze biało-niebieskim, charakterystycznym właśnie dla urządzeń ADSL tego właśnie producenta TP-Linka. AC1900 Wireless Dual Band Gigabit ADSL 2 Plus Modem Router. I tutaj mamy zdjęcie podglądowe właśnie tego modelu. I tutaj kilka tych najważniejszych cech, między innymi informacja o procesorze dwurdzeniowym, tak, o taktowaniu 1 GHz, Gigabit Ethernet, sieć dla gości, tak możemy udostępnić sieć dla gości, bądź też zapewnić ochronę rodzicielską w sieci. USB 3.0 i USB 2.0, dwa porty posiada właśnie to urządzenie. Z prawej strony odnośnik QR kod do strony producenta. Możecie tam więcej informacji przeczytać na temat tego produktu. Z tyłu kilka informacji o tym, czym się charakteryzuje ten router. Z takich najważniejszych ADSL EWAN, tak, czyli możemy również tego routera używać jako routera ADSL bądź też DSL. Wystarczy po prostu wpiąć kabel WAN do odpowiedniego gniazda Ethernet. USB 3.0 już powiedziałem, no i praktycznie easy setup, tak? Czyli dla osób takich mniej zorientowanych będzie ten easy setup fajną opcją, dzięki czemu będą mogli sobie w łatwy sposób skonfigurować to urządzenie. No i tak wygląda pudełeczko i bierzemy się za otwarcie. Trzeba przyznać, że opakowanie jest dosyć duże. Zobaczmy więc, co znajdziemy w środku. Otwieramy sobie na szybkości. Folię już zdjąłem poza kadrem i musimy w ten sposób wyjąć. Staram się tak, żeby nie zasłaniać zbytnio.
Ok, mamy coś takiego. I już Wam prezentuję dokładnie, co tutaj znajdziemy. Trochę przybliżę, tak żeby było dobrze. Ok, i z takich akcesoriów mamy tutaj rozdzielacz, tak? On nam rozdziela sygnał na telefon i na router. Mamy w zestawie takie urządzenie. Następnie jest to zasilacz w kolorze czarnym. Standardowy, myślę. Zobaczmy power supply. Napięcie wyjściowe 12 V, 3300 mA, czyli dosyć, dosyć mocny zasilacz. I co poza tym, wyjmijmy sobie ten router i zobaczymy, co się kryje pod nim. Pod nim znajdziemy dokumentację, jest to instrukcja szybkiej instalacji, informacje od producenta, informacje na temat bezpieczeństwa, płytka z manualem, technical support oraz dodatkowa jakaś ulotka informacyjna. Takie coś mamy w środku. No i jeszcze Quick Installation Guide, czyli instrukcja w języku angielskim. Następnie tutaj mi się rzuciły w oczy antenki. Mamy trzy anteny w kolorze białym, czyli w kolorze urządzenia. Następnie dwa razy kabel RJ11, czyli taki kabelek telefoniczny. Możemy podłączyć sobie właśnie jeden do tego rozdzielacza, a drugi do telefonu, bądź też do gniazdka telefonicznego. I na końcu kabel RJ45, czyli popularny Ethernet do podłączenia komputera. Poza tym nie ma nic. Dlatego bierzemy się za rozpakowanie tych antenek. Zobaczymy, jak się one prezentują z bliska. Trzy antenki. Ja tu Wam przybliżę ładnie. O, mamy trzy antenki TP-Link. Oczywiście konfigurowalne w kilku płaszczyznach. Dosyć duże, muszę powiedzieć, nie da się ukryć. Natomiast jeśli chodzi o router, bardzo ładnie zapakowany. Jak to teraz otworzyć, żeby nie zniszczyć? Tak, tu się otwiera. Odkleja właściwie.
Po wyjęciu z folii urządzenie prezentuje się właśnie tak. Ja sobie położę w tym momencie je w ten sposób i zobaczmy. Może... O, właściwie tak to powinno stać. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Będzie dobrze widać. Troszeczkę wyostrzymy. I mamy logo TP-Linka. Jako że nie pokazuję się palcami, to użyję tutaj wskaźnika. Mamy logo TP-Linka w centralnej części tego białego routera. Powiem osobiście, że wolałbym kolor czarny, ale niestety ten router występuje, z tego co wiem, tylko właśnie w tym wariancie kolorystycznym. Powyżej mamy diody informujące o uruchomieniu urządzenia, czyli o zasilaniu. Następnie to jest bodajże sygnał wejściowy, tak, czyli że mamy połączenie z gniazdkiem telefonicznym. Tutaj mamy informację ADSL, czyli o tym, że mamy dostęp do internetu. Następna dioda informuje nas o włączonym Wi-Fi. Wi-Fi obydwie właściwie informują o tym. Wydaje mi się, że ta o Wi-Fi 2.4, a ta o Wi-Fi 5 GHz. Ta dioda informuje o użyciu przycisku WPS. Tu natomiast mamy użycie połączenia kablowego, tak, czyli przewodowego poprzez Ethernet oraz tutaj mamy diodę informującą nas o tym, że mamy używany któryś z portów USB. Powyżej znajdziemy gniazda do wkręcenia właśnie tych anten, co ja też w tym momencie uczynię. Trzy antenki na szybkości wkręcimy. Raz, dwa i trzy. Ok. I zobaczmy, jak się z tyłu to prezentuje. Ja będę trzymał w ten sposób, bo inaczej się nie da. Mamy tutaj oczywiście chłodzenie, tak, czyli ten element tutaj powoduje cyrkulację powietrza. Mamy następnie, jeśli chodzi o złącza, tutaj z tyłu mamy port ADSL, obok przycisk WPS, włącznik Wi-Fi, USB 3.0 oraz 4 porty LAN. LAN 1, LAN 2, LAN 3 oraz LAN 4, z tym, że LAN 4 działa również jako port WAN, czyli możemy, tak jak wspominałem wcześniej, używać tego routera jako DSL. Power on off mamy przełącznik, możemy sobie włączyć, wyłączyć oraz gniazdo zasilania do zasilacza. I z tej strony znajdziemy tylko dwa elementy. Są to przycisk reset oraz port USB 2.0. Tak się prezentuje, słuchajcie, ten router. Jeszcze taki rzut okiem. On właściwie stoi w ten sposób. Tak powinien wyglądać dokładnie. Antenę, jak wspominałem wcześniej, możemy sobie konfigurować dowolnie.
I jeśli chodzi o rozpakowanie, to by było na tyle. Niebawem pojawi się recenzja, na którą Was już dzisiaj serdecznie zapraszam. To wszystko w tym filmie. Dzięki Wam serdecznie, jeśli się podobało, zapraszam do łapkowania i do komentowania oraz do subskrypcji mojego kanału. Do następnego razu. Cześć!